Zwykle, kiedy szukamy dzieci w 99 nocy w lesie, to mniej więcej wiemy, gdzie one są. Ale ten odcinek jest zupełnie inny, bo w tym odcinku Zenek zbierze wszystkie dzieci i ukryje je przede mną w losowych miejscach na mapie, a moim zadaniem jest wszystkie dzieci znaleźć i doprowadzić je do ogniska. A więc, czy uda mi się znaleźć je wszystkie, zanim skończy mi się czas? Sprawdźmy to. No i dobra, jesteśmy na mapie i dzisiaj, proszę państwa, jest historyczny odcinek, bo dzisiaj po raz pierwszy, uwaga, Zenek pokazuje swój głos, proszę państwa, tak jest, dzisiaj odcinek z Zenkiem.
Siema, siema.
W tym odcinku, jak dobrze wiecie, Zenek będzie mi chował kidosy i daliśmy sobie 20 dni na to, żeby je sobie zebrać i kiedy już wybije dzień 20, będziemy mieli wszystkie kidosy, to Zenek ma 10 dni na ukrycie wszystkich kidosów, ale całe szczęście mam w tym odcinku 4 podpowiedzi, które mogę wykorzystać, które nakierują mnie na lokalizację tych ukrytych kidosów, ale każda z tych podpowiedzi będzie skracać mi czas poszukiwania dzieci aż o 10 dni. Ale na początku standardzik, robimy sobie mapę, generalnie mapa będzie musiała zostać odkryta w 100%. No i z racji tego, że Zenek pokazał głos na tym odcinku, to zostaw koniecznie lajka pod tym filmem. Zobaczmy sobie w ogóle, gdzie jest pierwszy kidos, żebyśmy jak najszybciej sobie wszystkie zebrali, do dnia 20 oczywiście. Dobra, ja oczyszczam wejście do pierwszego kidosa, nie wiem, Zenek, co ty robisz?
Ja zbieram węgiel.
A planujesz zebrać drugiego kidosa może?
Nie.
O, możesz ogólnie rozszerzyć ognisko, możesz pozbierać paliwo, bo 20 dni to nie jest wcale tak dużo, słuchaj, na zebranie 5 kidosów. To trzeba się pośpieszyć. Dobra, ej, ja mam pierwszego kidosa. I najważniejsze, jak mamy już zebranego kidosa, to broń Boże, nie możemy go wrzucić tutaj na teren naszego ogniska, no bo on zrobi nam już wtedy namiot. Ej, nie stój! Jezu, gość zaczął iść do ogniska, ale w ostatnim momencie go złapałem. Ej, Zenek, umówmy się, że wszystkie kidosy będziemy sobie zbierać na przykład tutaj w tej chacie, która jest.
To co, jak ja je zostawię gdzieś na wolnej przestrzeni, to one zaczną mi biec do ogniska?
Ja wyrzuciłem przed chwilą obok ogniska i gość zaczął normalnie biec do ogniska. Dobra, ja generalnie teraz się sfokusuję trochę na zebraniu paliwa. Ej, Zenek, jak mamy drugi level ogniska, to możesz iść już po drugiego kidosa.
Ja na ten moment mam inny priorytet i jest nim garnek do gulaszy.
Dobra, a ja zaraz będę miał drugiego kidosa, bo ty się generalnie obijasz, ty...
Ja nie mam czasu.
A few moments later.
O, i mam drugiego kidosa, let's go! Ale ty się, Zenek, obijasz, ja już drugiego kidosa teraz będę zbierał.
O, legendarna skrzynia.
Gdzie?
A nie interesuj się.
Ej, dobra, Zenek otwiera legendarną, jestem ciekaw, co mu tam dropnie. Ej, w ogóle ja mam dwie zbrojownie obok siebie, więc też dobrze mam tutaj.
Kunaj, spoko, lubię kunaja.
O, a ja mam karabin, pozdro. Ej, dobra, ja już mam ten niebieski klucz, wbijam po drugiego kida. Ej, ale jestem bez kitu ciekawy. Gdzie ty pochowasz te wszystkie kidosy?
Co ty się, chłopie, tak interesujesz nie swoimi sprawami?
O nie! Ej! Jezu, ale bym zrobił, ty. Wrzuciłem drugiego kidosa tutaj na teren ogniska i gość już szedł, żeby rozbić namiot. Cały odcinek by poszedł w pieruny, byśmy musieli od nowa zaczynać. A tymczasem weźmy, rozwalmy tych kultystów. Tej, a czemu ty uciekasz, nie pomagasz mi?
Jagody jem.
Tu, dobra, jestem w chacie, wyrzucam drugiego ziutka. Już mamy dwójkę kidosów, więc bardzo dobrze to idzie. Dzień czwarty. A ja idę, proszę państwa, zebrać paliwa na rozszerzenie ogniska, żeby pójść po trzeciego kidosa i coraz bliżej do najważniejszej części odcinka, czyli ukrywania i poszukiwania kidosów. Ej, a ty, Zenek, obstawiasz, że ile mi się uda zebrać kidosów?
Mam nadzieję, że żadnego, bo planuję je nosić wszystkie w ekwipunku swoim.
<laughs> Ej, generalnie jest też biom lawowy, nie? Też możesz ukrywać kidosy na biomie lawowym. Ej, dobra, coś czuję, że tutaj w tych rejonach, gdzie teraz idę, będzie trzeci kidos, nie? Ale najpierw to ja muszę się z tymi wilkami uporać. O nie, nie mogę biegać, najgorzej! Dobra, siekierą, siekierą, siekierą! O, to było, proszę państwa, Rambo. Akcja Rambo. Dobra, otwórzmy tutaj tą skrzynkę. O, żelazne ciało. Ej, dobra, Zenek, chcesz żelazne ciało?
Dzięki, ale mam już.
Mam gigantyczny worek, Zenek. Nie wiem, czy chcesz.
Chcę.
To zaraz ci go przyniosę do ogniska. Oj! Postaram się bynajmniej przynieść, bo mnie, kurde, niedźwiedź zaraz chapnie. Dobra, go, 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 lecę z tym workiem.
A few moments later.
Dobra, masz tutaj worek. Ej, dobra, chyba namierzyłem lokalizację drugiego kidosa. Idę, dobra, są niedźwiedzie, więc kasuję je tutaj. I proszę państwa, i mamy klucz, let's go. Dobra, cyk, wbijam tutaj, otwieramy, wezmę sobie to mięso jeszcze. I uwaga, siemano. I idziemy go zanieść do chaty, w której będzie sobie czekał na część główną tego odcinka. Dobra, wszyscy siedzą. Ej, tak, wszyscy siedzą. Boże, myślałem przez chwilę, że ktoś uciekł. Mamy już ich trzech, został ostatni. On jest oczywiście na tych najdalszych rejonach.
Masz mocną latarkę?
Nie.
A chcesz?
Chcę.
Co za ciul, nie wydał mi latarki.
Czemu?
Nie dostałem od handlarza.
Ty to dawaj go klepiemy normalnie. <laughs>
<laughs>
Patrzcie Zenka co robi. Zenek normalnie jak Jedi walczy z mieczem świetlnym. Ej, dobra, ja postaram ci nie pomagać w tym ataku, radź se sam.
Ja se poradzę bez obaw.
Słuchajcie, Zenek to już nie jest taki amator wcale, nie? Jak zaczynał grę w 99 nocy w lesie, no to fakt. Nie szło mu najlepiej, ale teraz gość już ogarnia, naprawdę.
Chłopie, ja nie mam czasu nie ogarniać, mam gulasze do zrobienia.
Ja idę po ostatniego kida. Ale w międzyczasie wpadliśmy na chwilę do bazy kultystów. I zobaczmy tylko, czy są jakieś fajne skrzynie. O, jest skrzynia. Dobra, chodź tutaj do pokoju, przeczekamy sobie tutaj noc. Kurde, no to nie jest to nie jest najlepsza miejscowa na przetrwanie nocy chyba. <laughs> Chowaj się za to, nie będziecie widać. Jest git, tylko ci głowa wystaje. Dobra, robi się dzień, daj, wychodzimy stąd. Go, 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 zwijka stąd. Przez okno, tu jest okno. Nie tamtędy, bo tam cię rozwalą kultyści.
No i co za dziady?
No nie umiesz przez okno przejść?
Właśnie nie.
Ej, dobra. Mam lokalizację Kidosa i w ogóle jest w kozackim miejscu, bo jest obok tej wieży z wodą, więc możemy sobie na przykład wbić tutaj na górę.
Oj! Zeskoczyłem prosto na plecy niedźwiedzia. Kurde, bo mi się ziewnęło i straciłem koncentrację na chwilę. Tutaj też jest sposób. Właśnie, to jest sposób, proszę państwa, nie? Ej, te niedźwiedzie zrobiły wieżę. One zablokowały wejście do Kidosa. Dobra, mamy rozwalonych i teraz zeskakuję sobie na dół. Cyk, zabieram ostatniego Kidosa i spadamy. Go, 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 go! Dobra, tu jest chata właśnie, w której są wszyscy. Wyskakuj z dzichu. I jest. Uno, dos, tres i cuatro. Wszyscy są, Zenek. Chodź, chodź Zenek do tej chaty. Patrz Zenek, tu są wszystkie ziutki, siedzą i czekają. Teraz eksplorujemy mapę na 100% i od tego momentu możesz zaczynać ich sobie ukrywać. Czy jesteś gotowy?
Yes, sir.
No dobra, to idziemy. To widzimy się, jak będziemy mieli całą mapę odkrytą. I oczywiście podczas odkrywania mapy nie obyło się bez problemów. O nie! A, dedam! Zenek, dedam! Zenek! Nie! O. Ej, nie, nie, nie! Szybko, szybko, szybko uciekam! Uciekam! Ale było też trochę produktywnie. Zebraliśmy trochę drewna, zrobiliśmy ammo boxa. No i dobra, mamy dzień 21, a więc to jest czas, żeby Zenek zaczął chować wszystkie kidosy. A więc zabieraj ich wszystkich ze sobą. On gdzieś tutaj na tej mapie sobie poukrywa i zaraz ja zacznę ich szukać, kiedy wybije dzień 30. Zbieraj ich i życzę ci powodzenia, nie?
Plan mam taki. Jednego z kidosów chciałbym schować w tym miejscu, gdzie one pierwotnie są, tylko się zastanawiam, czy to nie będzie zbyt proste. Więc najpierw chciałbym pójść w inne miejsce, bo widziałem gdzieś w tym obrębie fajne miejsce do schowania tych ziutków. Gorzej, jak one zaczną uciekać. Jak one zaczną uciekać, to będę miał niemały problem. Plus, jak schowam je na ostatnim poziomie ogniska, to będzie większa szansa na to, że ich nie znajdzie, bo to po prostu bardzo daleko. Więc najpierw chciałbym pójść w inne miejsce. Myślałem właśnie o tym silosie tutaj, a podpowiedzią do tego będzie, żeby szukał blisko wody. Kładę tutaj kidosa i mam pewność przynajmniej, że stąd mnie nie zwieje.
A few moments later.
Pierwszy kidos schowany. Kurde, ciężko mi sobie wyobrazić, co on będzie myślał, jak będzie szukał tych kidosów, bo jak ja bym szukał, to bym był trochę zestresowany, no bo ta mapa jest naprawdę duża. Dobra, noc już się kończy, więc idę po kolejnego kidosa, żebym mógł go schować. Myślę, że następnego kidosa schowam gdzieś na tej części mapy, o. A gdzie wy byście, widzowie, schowali te dzieci? Napiszcie koniecznie w komentarzu, może wpadlibyście na jakiś lepszy pomysł niż ja. Tutaj kultyści w bazie mają taką klatkę, w której chciałbym schować kidosa. Czy ja się tu zmieszczę w ogóle? O, zmieszczę się. A czy ty stąd uciekniesz? Chyba nie. Chyba stąd nie uciekniesz. Dobra, po prostu nie uciekaj stąd mi, proszę.
Myślałem, żeby podpowiedzią do tego było szukaj gdzieś blisko kultystów albo coś w tym stylu, ale jaka jest szansa nawet, że taka podpowiedź mu coś pomoże? O Jezu, czekajcie, bo zaraz zdedam. O, zdedałem. Dobra, udajmy, że tego nie było. Musiałem się ożywić za robuxy, żeby typ nie musiał przychodzić i mnie ratować, bo spaliłbym swoją kryjówkę, ale wracam do mojej kryjówki, bo tam legendarna była, bym ją chciał. A czy ja dam radę cię tak zestrzelić? O nie, mają kuloodporne szyby chyba. Ale tak dam radę, he. Dobra, mam legendarną i za to poświęcenie, za te zmarnowane robuxy chciałbym, żeby było w niej coś fajnego, żeby się opłaciło. No i nie ma nic fajnego i po co mi to, panie, ja z nikim nie walczę. Ja kidosy chowam, po co mi to? Ale idę zobaczyć, czy ten kidos jeszcze tam jest, czy zwiał. Nie no, siedzi grzecznie, kultyści go ładnie pilnują. Dobra, czas na przedostatniego kidosa, szybko zleciało. Jeśli chodzi o tego kidosa, to myślę, że schowam go tam, gdzie mówiłem pierwotnie, czyli tam, gdzie te ziutki są schowane, czyli w tych jaskiniach pod ziemią ich. Myślę, że będzie to spoko. Myślę, że podpowiedź dam w stylu, gdzie są dzieci. O, chowam go tutaj, w porównaniu do innych kidosów ma luksusy. Dobra, biorę sobie ostatniego ziutka do ekwipunku i idziemy mu znaleźć odpowiednie miejsce na mapie.
The next day.
Idziemy sobie na tą stronę mapy i tego moglibyśmy schować tak, nie wiem, na czwartym, piątym może poziomie ogniska. O, widzę, że ten wilk się tutaj nieźle bawi. Krążę sobie wokół tego domku, bo rozważam, czy nie ukryć go tutaj, ale też bardzo blisko jest szpital i myślę, czy dam radę wejść na ten dach, czy nie dam. Albo wiecie co, porzucam tą myśl, niech zostanie tu. I mamy to.
No dobra, to zaczynamy, proszę państwa. Ja chcę wykorzystać już moją pierwszą podpowiedź, bo chcę zobaczyć, jak dobre są twoje podpowiedzi. Dawaj mi pierwszą podpowiedź i skracam sobie w takim razie czas do 89 dnia.
Moja pierwsza podpowiedź to szukaj na wysokościach.
Szukaj na wysokościach, dobra. Czyli pewnie gdzieś na drzewie.
2 seconds later.
Więc oficjalnie opuszczam teraz ognisko i zaczynam szukać Kidosa. Generalnie coś mam wrażenie, że on mógł schować tutaj jednego. Czyli w tej kurde budce z... Nie, tu są drzwi zamknięte, więc jest to niemożliwe, żeby tutaj był. Dobra, tutaj nie ma Kidosa. Podejrzewam, że właśnie albo gdzieś na drzewie, albo nie wiem, na grzybie by schował. Nie, raczej by tu nie wszedł. Na pewno sprawdzimy sobie struktury, takie jak na przykład tutaj ta struktura, tu jest jakaś stodoła, domek. Musimy sobie to posprawdzać. <laughs> Jak Zenek schował pierwszego Kidosa w tej lokalizacji, gdzie był start, to byłbym po prostu rozwalony na łopatki, ale dobra, chyba go tutaj nie będzie, proszę państwa. Widocznie nie ma. Sprawdziłem cały domek, wychodzimy. A w ogóle beka by była, jakby pierwszego Kidosa włożył do w ogóle jego jaskini, nie? W sensie na jego domyślne miejsce, to by było śmieszne. Nie mogę się oprzeć, żeby tego nie sprawdzić, proszę państwa, jest! Ale nie jest to pierwszy Kidos w ogóle.
Tylko dał tutaj ostatniego kidosa. Więc kurde, sztos. 1 na 4 kidosów właśnie znalezionych. Więc ja sobie go na razie położę tutaj. Więc pewnie teraz tutaj już w pobliżu nie ma żadnego kidosa. Podejrzewam, że oddalił się trochę.
A few moments later.
Kurde, nie wiem, czy jest sens sprawdzać na tej wieży. Właśnie, on powiedział, że mam szukać na wysokościach, więc możliwe, że to jest dobry trop, żeby szukać na wieżach i na jakichś drzewach się rozglądać, ewentualnie na jakichś dachach domków. W ogóle odrzuciłbym już sprawdzanie kolejnych jaskiń z kidosami, bo jak włożył jednego kidosa do jednej jaskini, to podejrzewam, że odpuścił już sobie resztę jaskiń. Ej, tutaj, ej dobra, ej, czekajcie, tu jest baza, są powybijani kultyści, ej, to jest jakiś trop. Może tutaj być jakiś kidos, proszę państwa. Dobra, ej, coś czuję, że tutaj coś jest. Wbijamy, sprawdzamy, cyk. Nie no, skrzynki niepootwierane. Ej, naprawdę, ej, nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak ciężki jest to challenge. Zobaczcie, jak duża jest mapa, a to są dosłownie małe kidosy gdzieś pochowane. Oni mogą być wszędzie, oni mogą być wszędzie i to jest przerażające. Ale tutaj ich nie ma, nie ma opcji. Chociaż jakby wbił tutaj na tą wieżę do góry i tam go wrzucił, ej, to by była top kryjówka ogólnie. Tylko czy da się tu wejść? Ej, da się wbić. Tylko czy on by dał radę tu wbić? Nie, no nie ma opcji, on by tam nie wszedł. Nie, dobra, odpuszczam tą antenę. No nie ma opcji, żeby tam wszedł.
A few moments later.
Mam 59 dni, żeby ich wszystkich znaleźć. Dobra, jesteśmy w strukturze kultystów. Tu nic nie ma, tutaj... Kurde, no nie wiem, gdzie miałby tutaj go schować. Jest tu jeszcze jedno takie właśnie, jeden taki składzik. Czy w tym składziku? Nie ma. Najgorsze jest to, że właśnie robią się noce, a ja nie mam zbyt dużo czasu, żeby nie szukać w nocy. Bo kurde, mam tylko 59 dni, to nie jest wcale tak dużo. Może jest na jakiejś wieży kidos? Kurde, no nie ma, no nie ma. Ty! Ej, ale to jest 300 IQ. Jak ja bym ukrywał i miałbym ukryć kidosa niemożliwego do znalezienia, to zrobiłbym coś takiego. Cyk i tutaj bym go schował. Patrz to, jestem w drzewie, nie? Na wysokości, no niemożliwe do znalezienia. Kolejny, kurde, baza kultystów. Tu są... Ej, mam kidosa! Mam kidosa! Drugi kidos, proszę państwa, let's go! Ej, dobra, drugi kidos i nie musiałem żadnej podpowiedzi wykorzystywać. Ej, jest dobrze. Ej, obawiam się, że jak te dwa znalazłem tak szybko, to te dwa pozostałe to będzie jakaś tragedia, nie? Bo już coś czuję, że wykorzystałem swoje szczęście na maksa.
2 seconds later.
Słuchajcie, bo on dopiero szuka 3 dni, a już ma tyle kidosów, za łatwo. Ja bym tak dla urozmaicenia rozgrywki wstawił jedno takie gigantyczne łóżko. A co tam?
O nie, Zenek zbudował gigantyczne łóżko. Ej, on mnie sabotuje. On mi przyspiesza dni. Ej, nie było takiego czegoś w zasadach. Easy, możesz nawet jeszcze z 5 łóżek położyć i tak znajdę wszystkich. Ja jestem generalnie na dole mapy i wydaje mi się, że tutaj ten dół mapy już odpuścił Zenek. Powiedział mi w ogóle na początku, że biom lawowy jest wykluczony i nie chował tutaj żadnego. Nie wiem, czy nie wziąć sobie kolejnej podpowiedzi ogólnie. Ej, dobra, Zenek wykorzystuje drugą podpowiedź. Podaj mi podpowiedź do któregoś z kidosów, którego jeszcze nie znalazłem.
Szukaj tam, gdzie jest woda.
Tam, gdzie jest woda, no Boże, woda jest prawie, że... No wiele jest miejsc, gdzie jest woda, w sensie jakieś sadzawki. Jak on jest po prostu w jakiejś sadzawce, to to jest GG. Patrzcie, ile jest sadzawek na mapie. One są w każdym możliwym miejscu. Prawie na całej mapie rozsiane są jakieś sadzawki, woda, jeziorka. O nie, dobra, to będzie naprawdę ciężki temat do znalezienia, nie? Aha, Zenek zbudował kolejne łóżko. Gościu, przestań mi przyspieszać dni. Ja już tak mam wystarczająco utrudnioną sprawę przez tą wodę. Patrz, ile jest wody na mapie. Ile jest tych jeziorek wszędzie. A jeszcze zaraz mnie w ogóle baran rozwali, kurde, bo nie mam latarki. Zenek, pomocy! Pomocy, bo ja nie mam już ten, baterii. O, szarżuje mnie. Ej, dobra, nie, proszę, proszę, proszę. Dobra, jest, szybko, chili, chili, jedz chili. O, nie zdążyłem zjeść. Help. Ta! Dobra, zjadłem chili. Szybko do ogniska, szybko muszę się na chwilę podładować sobie baterię i zaraz szukamy dalej. Yo, ale miałem kurde akcję przed chwilą.
A few moments later.
Dobra, wyrzucam tego ziutka tutaj, niech se czeka na koniec, aż znajdę wszystkich. A my idziemy, proszę państwa, szukać właśnie, rozglądać się tutaj w tych rejonach. Dobra, tutaj jest lokalizacja tego Kidosa ostatniego. Nie daj mi to spokoju, ale muszę sprawdzić, czy na przykład tutaj nie jest żaden ukryty. Nie no, nie ma, ale cały czas mam szukać na wysokościach, na wysokościach. Tutaj jest coś na wysokości. Wbijamy na nią. Cyk, wbijamy na górę i czyżby w środku? Nie, no nie ma, kurde, niestety. Więc let's go. O, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. <laughs> Gość jak poleciał, ej. Gość normalnie jak Małysz poleciał z góry, ty. Jak orzeł poleciał, zaszybował. Ej, dobra, Zenek, ale powiedz mi, czy ja na przykład już koło jakiegoś Kidosa przechodziłem, którego jeszcze nie znalazłem?
Tak, i to dwa razy nawet.
O co ty gadasz, nie? Dobra, Zenek, dawaj mi kolejną podpowiedź, dawaj mi kolejną podpowiedź, ja nie mam czasu, wiesz?
Przynieś mi karabin, a dostaniesz kolejną podpowiedź.
Karabin, dobra, ogarniemy karabin, szybko. Idziemy do skrzynek, tu jest jakaś złota skrzynia, może tam będzie karabin. Dużo razy widziałem karabin na mapie, nie mam zielonego pojęcia, gdzie one są teraz. Tutaj, ale sprawdźmy tą skrzynkę. Gigantyczny worek, kurde. Tutaj na górze jest skrzynia, której nie otwierałem. Proszę, daj mi karabin, proszę. Nie ma. Ej, jestem geniuszem, tu jest woda. Ej, tu jest woda. Zenek mówił mi, że mam szukać w wodzie coś takiego, coś z wodą. Ej, jeszcze gdzieś widziałem właśnie taką pompę, tylko nie wiem gdzie.
2 seconds later.
Kurde, noc się zrobiła jeszcze, come on. Ej, jeleń jest głodny! Ej, dobra, rozwalę sobie wilka. Ej, no tak! Przecież ja mam karabin w ręce. Ej, dobra, to mam podpowiedź za friko. Idę z tym karabinem zaraz do Zenka. Dobra, lecimy do ogniska. Go, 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 Zenek! Zenek, mam karabin!
Zastanawiałem się, jak szybko wpadniesz na to, że masz karabin w ekwipunku i możesz mi go dać.
No trochę <laughs> mi to zajęło generalnie, no. Ale dobra, masz ten karabin i dawaj mi podpowiedź, ale oddasz mi go zaraz, nie?
Nie no, ten karabin ze mną zostaje.
No dobra, ale to dawaj podpowiedź jakąś.
Szukaj na północnej części mapy.
Na północnej części mapy. Ej, dobra, to jest mocna podpowiedź. Dobra, lecę. Tu jest północna część mapy, to jest tu. Mam kompas, całe szczęście. Co prawda straciłem karabin, więc coś za coś. No ale zostanie mi jeszcze tylko jeden kidos, jak znajdę tego na północy, który pewnie gdzieś tutaj jest.
A few moments later.
Jestem na północy. Tutaj co prawda ja byłem wcześniej. Byłem tutaj w tej jaskini. Ej, tutaj nie byłem generalnie i może to jest właśnie ta podpowiedź szukaj wody, no bo to jest pompa z wodą, wbijamy do góry. Ale też była podpowiedź szukaj na wysokościach, więc... Jest! Jest typ! Mamy Kidosa, proszę państwa, let's go! Dobra, zabraliśmy Kidosa, proszę państwa, mamy go ze sobą, więc został ostatni Kidos. Tylko jest jeszcze jeden problem, bo nie wiem, czy ten Kidos miał podpowiedź na zasadzie szukaj na wysokościach, no bo to też jest pompa, która jest no, na wysokości, czy szukaj w wodzie. To jest ten problem, bo tam też była woda w środku, kurde. Uratowano zaginione... Co? Ej, nie no, no nie, ej, Zenek mi rozstawił namioty! Zenek! On mi przyspiesza dni. Bo ja za blisko położyłem kidosy naszej bazy i on widział je. Tym razem chowam tego ziutka tutaj, żeby on przypadkiem nie włożył mi go znowu do naszej bazy i nie postawił namiotu. Mam zbyt mało czasu, a on mi jeszcze przyspiesza dni. Ej, nie! No zostaw go! Ty zostaw go! Patrzcie, no całe szczęście ten jeleń mi pomógł. On już biegł do tej chaty, ty. Zostaw mnie. Dobra, w ogóle go nie wykładam w sumie. Zostawiam go w ekwipunku. Ale dobra, został nam ostatni ziutek do znalezienia. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Albo muszę szukać na wysokościach, albo szukać w wodzie. Zenek, za ile dasz mi podpowiedź co do kierunku, w którym muszę się kierować?
15 dni.
15 dni? Czy ty zwariował? 15 dni? Nie no, ta podpowiedź mi się nie opłaca chyba.
Słuchaj, pomyśl sobie o wszystkich podpowiedziach, które już ode mnie dostałeś. Więc pomyśl, na jakich poziomach ogniska to może być, a jak nie zgadniesz, to w ostatni dzień zagramy w ciepło i zimno.
Ej, dobra, spoko, to ciepło, zimno, to mi się podoba, więc chyba sobie po prostu zaczekam. Ej, dobra, ale słuchajcie to, Zenek tutaj odłożył karabin. Ja zabieram ten karabin, co ja się będę, kurde, szczypał z nim. On mnie sabotuje, ja też go sabotuję, normalnie sobie karabin zabrałem.
The next day.
Dobra, Zenek, zrobił się dzień, gramy w ciepło, zimno, nie interesuje mnie to. Ja mam ostatni dzień, to jest ostatni dzień, żebym znalazł Kidosa, więc szybko, ciepło, zimno gramy, albo znajdę, albo nie znajdę. I idę w tą stronę i mów mi ciepło, zimno.
Chłodno.
Chłodno? Dobra. Czy w tą stronę?
Chłodno tam mają.
<laughs> O kurde, no co ty gadasz? Dobra, w tą stronę, powiedz, że ciepło tu jest.
O, tam się cieplej robi.
Ciepłe, dobra, ciepłe, ciepłe tu.
O, tam to jakieś ocieplenie klimatu.
Ej, czekaj, dobra, to jest gdzieś tu, to jest gdzieś tu. Czekaj, wysokości, albo woda. Czekaj, tu, na jakimś drzewie, dobra, ścinamy te drzewa, bez kitu, on na...
O, chyba ocieplenie klimatu się zatrzymało.
No jak się ochładza, no przecież... Którą stronę to jest, tu?
O, cieplej troszkę.
Ej, dobra, domek na drzewie. Domek na drzewie to jest to! Na pewno to jest to, proszę państwa, wbijamy. I jest, proszę państwa, domek na drzewie, <laughs> ostatni kidos znaleziony.
Lecimy do bazy, goni mnie głównie niedźwiedź. Dobra, jestem w bazie, jestem w bazie, wyrzucam gości. Szybko rozbijajcie namioty. Rozbijaj namiot. Ej, czemu on siedzi? Nie rozbija namiotu, dobra. Dawaj, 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 nie ma czasu. Dobra, jeden rozbił namiot i 18 sekund drugi rozbił namiot. Proszę państwa, wszystkie kidosy zostały uratowane. I drugi rozbił namiot. Wszystkie kidosy zostały odszukane, wszystkie znalezione. Oczywiście nie będę zgrywał bohatera. Bardzo dużo mi Zenek podpowiedział w tym challenge'u i bez niego no nie znalazłbym tego, bo to były naprawdę dobre kryjówki. No i co, jeśli chcecie więcej odcinków z Zenkiem i jego głosem, to zostaw koniecznie lajka pod tym filmem, podbij ten film i obejrzyj koniecznie ten film. No i co, do zobaczenia, elo!